Cześć i czołem, życzę zupy z rosołem w Mass Effect 2. Ostatnio właśnie zakończyłem Taylor, Jacoba, Mirandy i Jack zadanie na lojalność. No to zostaje jeszcze mi 3. Aha, od Thompsa. No ładnie. Nie ma już tej żadnej prywatnej poczty. Okej.
Grunt jest bardzo poruszony. Powinien pan sprawdzić, co go trapi.
Tak, tak. Aha. Search. Tak. Będę musiał poszukać.
Shepard, ważna sprawa. Wiem, że jesteś zajęty. Musisz zajmować się zbieraczami. Planujesz atak. To nie może czekać. Otrzymałem dane, wciąż je przetwarzam. Analizuję scenariusze. Nie wiem, od czego zacząć. Za dużo danych. Pamiętasz naszą rozmowę? O mojej pracy nad modyfikacją genofagium?
Powstrzymałeś przystosowanie Krogan do wirusa.
Jako członek zespołu. Naukowcy wszyscy różni. Najemnicy Krwawej Hordy schwytali Maelona, byłego członka zespołu. Ostatnio widziano go na Tuczance. Mogą go torturować, żeby dać innym nauczkę. Uratowanie Maelona poczytałbym jako osobistą przysługę.
Mogli się dowiedzieć, że twój zespół zmodyfikował genofagium?
Nie ma jasności. Żeby to stwierdzić, trzeba lecieć na Tuczankę.
Polecimy na Tuczankę szukać twojego współpracownika.
Dziękuję. To mój asystent, mój uczeń. Chcę, żeby był bezpieczny. Maelona ostatnio widziano koło ziem Urdnotów. Zwiadowcy mogli widzieć krwawą hordę. Pomów z nimi albo z wodzem klanu.
Dobra, jak tam się ryby trzymają? No, jeszcze żyją, to jest plus. Kosmiczny chomik? Też. Mi się podoba jego squeak! Takie cichutkie.
Shepard, czego sobie życzysz?
Nie, chyba to wszystko.
Masz dla mnie chwilę?
To nie może trochę zaczekać? Jakby co, będę tutaj.
Pogadamy później.
O. Chyba jego załatwię jako ostatnią. Dziwne, bo jest zaraz był po Mordinie. Jack i Grunt byli właśnie byli ostatni.
Kenneth, wiesz, że na naszym podpokładzie zamieszkała jakaś wariatka?
Co? Niech tylko czegoś dotknie, to ją zabiję.
A od pasa w górę ma na sobie tylko tatuaże.
O, w takim razie powinienem ją powitać na pokładzie.
Jest morderczynią. Ma moce biotyczne, którymi mogłaby cię zgnieść bez zmrużenia oka. Nienawidzi całego Cerberusa.
A niech cię, Gabi. Przestań ze mną igrać.
<laughs> O rany, biedny facet.
Chambers twierdzi, że tu szalejesz. Coś nie tak?
Coś jest nie tak, Shepard. Źle się czuję. Jestem spięty. Chcę zabijać. Gołymi rękami. Bardziej niż zwykle. Bez udziału mojej woli. Jakbym chciał... Sam nie wiem. Dlaczego tak mam? Co ze mną nie tak?
Okir nie przekazał ci żadnych pomocnych wspomnień?
Widzę obrazy dawnych bitew. Słyszę głosy watażków. Ale to krwawa mgła w mojej głowie. Pragnę kontroli. W ruchu, w boju potrafię się skupić. Tu jednak moja krew wrzeszczy, moje płyty swędzą. Nawet ty jesteś tylko hałasem. Urodziłem się w zbiorniku. Co to jest?
Eddie, kojarzysz jakąś krogańską chorobę, która wywołuje takie objawy?
W aktach Cerberusa mamy wyciągi z sekcji zwłok, ale nic o żywym kroganinie w tym wieku. Niechętnie dzielą się danymi medycznymi.
Ba.
Mój lud jest ofiarą lekarzy i laboratoriów. Nigdy nie pozwoli, żeby coś takiego opuściło naszą ojczyznę, Tuczankę.
Joker odstawi nas na tuczankę. Wszyscy muszą być w idealnej formie.
Dziękuję. Nie podoba mi się to. Nie powinienem wpadać w furię przez chorobę.
No, dwa zadania na tuczance. No to lecę. O rany. O.
I co, kochanie? Pięknie, prawda?
Stój, obca istoto. Ty jesteś Shepard z Normandii?
Jeśli szukasz pracy, to w niewłaściwej dziurze. Krwawa Horda werbuje tylko krogan.
Tata, wiem. Obrażenia od broni, 20 tarczy.
Przywódca klanu chce z tobą rozmawiać. Trzymaj swojego pupila w rui na krótkiej smyczy. Niech przejdzie rytuał, albo go uśpi.
Wiesz, co mu dolega? Czego potrzebuje?
Nic mu nie dolega. Idź po prostu pogadać z przywódcą klanu.
Milusi. Nie ma co.
Kiedyś zabierzemy się z tej skały i pokażemy Turianom, kto tu rządzi.
Raporty urdnotów są słabo szyfrowane. W zapiskach dowódcy zwiadowców widzę informacje o schwytanym salarianinie.
Dobrze, pomówmy ze zwiadowcą albo dowódcą. Wszystko jedno.
Nie mam dostępu do miejscowych danych medycznych. Sugeruję rozmowę w sprawie problemu grunta z przywódcą klanu.
Jak zwykle. Ciekawe, kto jest przywódcą? Aż mnie korci. A co to było?
To jest ta wielka ojczyzna Krogan? Kraina Kredaka, Jagur i Wiol? Ta nędzna skała jest ledwie warta tego, by na niej stanąć. Nie sądziłem, że zatęsknię za zbiornikiem.
Zbiornik ciasny, ale własny.
Stać. Musisz zaczekać, aż przywódca klanu cię wezwie. Jest na rozmowach.
Wiesz, co mówi tradycja. Urdnoci muszą zareagować. Twoje reformy napotkają opór.
Wrex?
Ryzykujesz okazanie słabości w najważniejszym momencie.
Shepard.
Wrex!
Wystarczy? Z drogi.
<laughs> Z drogi. Shepard! Przyjacielu. Nieźle wyglądasz jak na truchło, Shepard. Wiedziałem, że próżnia cię nie zatrzyma.
Wygląda na to, że udział w walce z Sarenem i Getami wyszedł ci na dobre. Cieszę się, że nie pozabijaliśmy się na Virmirze.
A, dzięki tobie Urdnoci mogli urosnąć w siłę. Virmir był dla Krogan punktem zwrotnym, choć nie wszystkim się to spodobało. Zniszczenie sarenowego leku na genofagium uwolniło nas od jego manipulacji. Dzięki temu mogłem zjednoczyć klany pod władzą Urdnotów.
Porzuciłeś wiele tradycji, żeby osiągnąć cel. To niebezpieczne.
I z dynki.
Zamknij się, Uvenk. Uczynię twój klan wielkim, czy mu się to podoba, czy nie.
No więc, Shepard, co tutaj robisz? Jak tam Normandia?
Zniszczona podczas ataku zbieraczy. Ja skończyłem w próżni.
No to nieźle wyglądasz. A, nie ma to jak zapasowy układ nerwowy.
Którego ludzie nie mają.
Właśnie.
O, w takim razie musiało cię zaboleć.
No.
Ale stoisz tu teraz przede mną i masz nowy, potężny okręt. To mi przypomina dawne czasy. Wielkie spluwy, walka z nieznanym. Zacne dzieje.
Mam w załodze kroganina. Choruje na coś, trzeba by go podleczyć.
Skąd jesteś, dzieciaku? Zniszczono twój klan, zanim poznałeś stawiane przed tobą wyzwania?
Nie mam klanu. Watażka Okir wyhodował mnie w zbiorniku z rodów Kredak, Moro, Shiagur.
Wymieniasz słynnych wodzów, ale jesteś dzieckiem probówki.
Jestem czystym kroganinem. Powinieneś mnie podziwiać.
Miano Okir jest bardzo stare i bardzo znienawidzone.
Aha.
Nie żyję.
Pewnie jesteś Shepardem. Musiał zginąć.
Grunt musi wrócić do formy. Co mu dolega?
Nic. Wchodzi w dorosłość.
Rytuał dojrzewania. Powszechny wśród ras o hormonalnym popędzie płciowym.
Nie interesuje mnie, jak to nazywają obcy. U Krogan to rytuał przejścia.
To już przesada. Twój klan może rządzić, ale to coś nie jest kroganinem.
Idiota. Więc jak, Gruncie? Chcesz stanąć wśród urdnotów?
Na czym polega rytuał przejścia?
To nie temat na rozmowę ze mną. Pogadajcie o tym z szamanem.
Wybór należy do niego.
Mam to we krwi. Po to powstałem.
Brawo. Pomów z szamanem, znajdziesz go w drugim poziomie. Pokaż się z dobrej strony, a skieruję cię na właściwą ścieżkę. Powodzenia, Shepard. Ile to już razy pakowałeś się w kłopoty dla swojej załogi, hmm?
No trochę.
Szukam salarianina. Schwytała go i ściągnęła tutaj krwawa horda.
Pogadaj z dowódcą moich zwiadowców. Pewnie prowadzi ćwiczenia w pobliżu naszej granicy. Tylko go nie zagaduj. Muszę mieć oko na inne klany.
Wygląda na to, że szykujesz dla Krogan wielkie zmiany.
Wyznaczyliśmy neutralny teren, na który wstęp mają wszystkie klany. Można się tam dzielić płodnymi samicami. To wzmocni całą rasę. Pokazałeś mi to na Virmirze, Shepard. Ratujemy nie tylko Krogan, ale i to, kim jesteśmy.
Co o tym myślą kobiety klanu Urdnotów?
To pomysł przywódczyni naszych samic. Obszar neutralny jest bezpieczny, więc ściągają do nas kolejne żeńskie klany. Ataki na Urdnotów zagrażają teraz samicom wszystkich klanów. Urdnotów bronią nawet klany pragnące mojego łba.
Słodko.
Jak zapewniasz bezpieczeństwo przedstawicielom tylu klanów?
Wstęp uzyskują klany, które przysłały zakładników. W obozie nie wolno walczyć. Każdy klan karze swoich przestępców. Konflikty przerywamy, zanim ktokolwiek zginie. Potem wybór jest prosty. Klan może zapłacić grzywnę i zająć się problemem albo stracić wstęp do obozu.
Dlaczego utrzymanie pojedynczych klanów jest takie ważne?
Każdy klan ma własne zwyczaje, rytuały, kodeksy, hymny bojowe. To właśnie dzięki tej różnorodności jesteśmy wielcy. Żaden klan, nawet mój, nie przetrwa sam.
Ambitne założenia. Jak ci idzie?
Nie tak źle, jak się bałem, ale zawsze może być lepiej. Mam kilka klanów, ale zbyt wiele z nich odwraca się do nas plecami.
Mam nadzieję, że ci się uda. Ale wracając do moich spraw.
Rzadko zezwalamy obcym na prowadzenie interesów na Tuczance, ale jesteś wyjątkiem.
Dobrze cię widzieć, Wrex. Na pewno nie chcesz nam towarzyszyć?
Chciałbym, ale ktoś musi pilnować tych krótkowzrocznych idiotów. Udanych łowów, Shepard.
Dobra. Pierw załatwię.
Widziałeś na ekstranecie program o Cytadeli?
Te bzdury namieszają ci we łbie. Lepiej idź na polowanie.
Rozedrę cię na sztuki!
Nie masz dość
Destiny Ascension kończy obejmujący 20 kolonii rejs triumfalny.
A.
Znajdujący się na pokładzie członkowie Rady podziękowali żołnierzom Przymierza za ich udział w odparciu.
Uważaj.
Zapominasz się, Gatatogu Uwenku. Rytuały Urdnotów są najważniejsze.
Skąd wiadomo, że nie będą dla niego wyzwaniem? Nie jest naturalny. Rytualne bestie mogą go zignorować niczym kawał plastiku.
Wyczują krew niezależnie od tego, z jakiego łona pochodzi. Twoje szczekanie ci nic nie pomoże.
Sam będę za siebie mówił.
To ten pomiot z probówki? Wygląda bardzo realistycznie. Pachnie też właściwie. Twoje protesty brzmią pusto, Uwenku.
Urdnot Wrex zezwolił nam na ubieganie się o przyjęcie Grunta do klanu.
Pozwolenie. To wystarczy, choć brak w tym ducha.
Jeśli to coś chce wziąć udział w rytuale, to korzystam z prawa sprzeciwu. Mój krant stanie przeciwko niemu. On nie ma nikogo.
Uwenk nadużywa mej cierpliwości, ale ma rację. Gruncie, gdzie twój krant? Sojusznicy gotowi dla ciebie zabijać i ginąć.
Występujemy wraz z Gruntem jako jego towarzysze.
Choć to nie to samo. Obcy mają prawo do tak uproszczonej interpretacji.
Obcy nie rozumieją siły. Prawdziwi kroganie są ze mną. Grunt to jedno wielkie kłamstwo.
Ta, mogę mu też dać dynki.
Chcesz się sprzeciwić woli szamana i przeszkodzić Gruntowi?
Oni mi się nie sprzeciwili. Jedynie wzbudzili mój gniew. Tak jak i cała ta sytuacja. Nie podjąłem jeszcze decyzji.
Masz jakiś problem? Co masz przeciwko Gruntowi?
Nieważne, czy stworzył go ktoś z naszych. To manipulacja. Równie dobrze może być wcieleniem genofagium.
Genofagium to domena słabych. Mój ród uczyni nas silniejszymi.
Mówisz jak Wrex. Radykalne zmiany zagrażają podstawom naszego istnienia. I tak posunęliśmy się już za daleko.
Tu chodzi o politykę. Kombinujesz jak Rada Cytadeli. Twój krant również ogranicza się do szermierki słownej?
Jak śmiesz mnie tak obrażać?
Jestem pod wrażeniem. Zaatakowałeś słowami, ich naturalną bronią. Twój krant widzi, jak słabnie twoja pozycja, Uwenku.
Nie możesz zdecydować na jego korzyść, szamanie. Co się stanie z krogańską tradycją, gdy zanieczyścisz rytuał?
O, przesadził.
Ty, jak śmiesz? Byłem wojownikiem jeszcze zanim narodziła się twoja matka. Przemawiam w imieniu wieków. Ja decyduję, kto jest godzien. Koniec dyskusji.
Jest wściekły.
Mogę się temu inaczej sprzeciwić.
Sprowokowałeś ich. To mi wystarczy, aby cię polubić. Oni są teraz twoim problemem.
Ten kroganin może nam narobić kłopotów?
Nie wolno mu się mieszać. Czy to zrobi? Podczas rytuału przejścia trzeba być gotowym na wszystko, Shepard. Sądząc po twoich wcześniejszych popisach, nie zawiedziesz.
Dobra.
Jesteśmy gotowi. Do dzieła.
Znakomicie.
To najnowsza blizna Tuchanki. Ostatnie miasto na powierzchni, które padło podczas rebelii. Ten kamień stał w samym jego sercu. Przetrwał wojny i upływ wieków. Trwa niczym kroganie. Jeśli pragniesz dołączyć do klanu Urdnotów, musisz kontemplować kamień i jego wyzwania.
Co się stanie?
Któż może to wiedzieć? Musisz się dostosować. Przetrwać niezależnie jak każdy prawdziwy kroganin.
Uuu, będzie zabawa na całego, ale pierw...
Zaczynajmy, Shepard. Wal w kamień!
Jak przeszukam. Bo później nie będę miał czasu. Aż do następnego walnięcia.
Zaczynajmy, Shepard.
Tak, tak, wiem.
Wal w kamień!
Ranyś upierdliwy. Dobra, lepiej pozbierać wszystko, co leży tutaj.
Zaczynajmy, Shepard. Wal w kamień!
Chłopie, ty jesteś upierdliwy jak baba. Raz, dwa, trzy.
Zaczynajmy, Shepard. Wal w kamień!
No, jeszcze jedno.
Zaczynajmy, Shepard. Wal w kamień!
Zaraz walnę w kamień. Albo w ciebie.
W ogóle to włączyłeś sobie amunicję, a jak?
Zaczynajmy.
Najpierw Kroganie podbili Tuchankę i zapanowali nad naturą, którą tylko oni byli w stanie okiełznać.
Pierwszy przeciwnik.
Nadciągają.
Wareny.
Jestem gotów.
Ha! Lecisz na tyłek! Ha! Mięczak!
Te bestie zaraz się przekonają, na co mnie stać.
Runda druga. Halo. No. No, trochę szybciej teraz.
Następny. Cel zabity.
Widzę je. Wszystkie zginą.
To załatwi sprawę.
Co? Koniec? No. No. A jednak nie.
Nadciągają. Jestem gotów.
Zlikwidowany.
Jeszcze jeden.
Cel zabity.
Te bestie zaraz się przekonają, na co mnie stać.
No. Pierwsza runda wygrana. Jeszcze dwie.
Jestem gotów na kolejną rundę, Shepard. Aktywuj kamień.
Dobra. Z drugiej chyba podniosę już tamte ogniwa.
Musimy uruchomić kamień, żeby kontynuować.
Potem Kroganie ruszyli do gwiazd, żeby zniszczyć postrach galaktyki. Wroga, którego tylko oni mogli zapędzić z powrotem do nory.
Orakni.
Pełzacze, czeka was śmierć.
Nie wiem, czy to się da zabić.
Zobaczyli nas.
Raczej wątpię.
To załatwi sprawę.
Okej, to nie robi nic.
Zaraz się wyłożę.
Jeden leży.
A, do niczego. Zbliża się!
Idę.
Dobrej zabawy.